Proszę Państwa, dokładnie mija rok, odkąd zostałem burmistrzem Gostynina. Rok trudny, bardzo trudny, zarówno myślę dla każdego, bo dla nowej osoby, która przejmuje urząd po blisko dziewiętnastu latach urzędowania przez jedną osobę, to wgryzienie się, zapoznanie się z ogromem spraw, powolne rozwiązywanie różnych bardzo wręcz beznadziejnych tematów, które są, no jednak zajmuje mnóstwo czasu. Ale może do konkretów. Przejmując urząd rok temu, yy, przejąłem budżet, który już był zaprojektowany przez, zaproponowany przez byłego burmistrza. Yy, Rada Miejska yy, naniosła pewne poprawki do budżetu, ale ten budżet został w tym roku, w poprzednim, nie w tym roku, bo został uchwalony w połowie stycznia, został przyjęty taki już, jaki był. Budżet miasta w tym momencie wynosi około pięćdziesiąt milionów złotych. Zadłużenie tytułem zaciągnięcia kredytów wynosi w tym momencie około czternastu milionów. Zadłużenie jest na podobnym poziomie z tego względu, że w tym roku zaciągnęliśmy kredyt na wykonanie dosyć poważnych inwestycji kanalizacyjnych, ale również musieliśmy na początku roku opłacić sromotną wręcz kwotę za wyrok, który niestety zmusił miasto Gostynin do pokrycia ponad milionowego, milionowej kary, że tak, może nie kary, ale po, ponad mili, mi, mil, milionowego wynagrodzenia dla spółki, która w dwa tysiące zdaje się piątym bądź szóstym roku podpisała z miastem projekt na zaprojektowanie term gostynińskich. Niestety były burmistrz z, z, zerwał tą umowę i z tego tytułu musieliśmy zapłacić ponad milion kary, które w ogóle nie był przewidziany dla, dla miasta, więc no, milion na samym starcie został, że tak powiem, już ukrojo-, ukrojony. W mieście postawiliśmy na kanalizację. W tym roku udało nam się wykonać blisko dwanaście kilometrów nowych nitek kanalizacyjnych, wodno-kanalizacyjnych. Skanalizowane zostało osiedle, powiem, no tak może dzielnicowo, osiedle Rataje i osiedle Zatorze. Są to dwa duże projekty, które no, spowodowały, że miasto w tym momencie w tych częściach będzie skanalizowane. Oczywiście teraz trwają jak gdyby, y, trwa oddanie tych in-, inwestycji do użytkowania. Jeszcze to pewnie chwilę potrwa, ale na pewno na początku przyszłego roku już te miejsca będą miały kanalizację. W tym roku również postawiliśmy na to, aby dzieci Te najmniejsze znalazły swoje miejsce, rodzice mogły, mogli oddawać swoje dzieci do, do przedszkoli. Powstał opiekun dzienny w Starej Betoniarni, troszkę szalony pomysł, ale bardzo, że tak powiem, jesteśmy z tego pomysłu zadowoleni. czterdziestoro dzieci znalazło opiekę nad dziesięcioma, dziesięcioro opiekunów sprawuje opiekę nad czterdziestoma dziećmi. To jest projekt, który dostał największą akceptację, jeżeli chodzi o pozyskanie funduszy. To, to był najlepszy projekt w skali kraju. Dostaliśmy na to dofinansowanie. Ta opieka trwa i trwać będzie. Jak sami Państwo też zapozna-, zauważyliście, na terenie miasta pojawiła się komunikacja miejska. Komunikacja, która obsługuje tak naprawdę dwa najbardziej odległe miejsca w Gostyninie, czyli Kruk i Zalesie. Na ten moment może nie ma aż tak dużego zainteresowania, ale jestem tego świadomy, że może gdzieś jest nie, nie do końca jeszcze rozwinięta promocja tego przedsięwzięcia, a po drugie, no jednak mieszkańcy no jednak przyzwyczaili się do poruszania własnymi, własnym transportem i, i, i stąd też takie skutki. Najbliższy rok to już rok, który przewiduje, jest już przewidywany projektami budżetu. Najbliższy budżet to już pomysły zarówno moje, jak i pomysły obecnej Rady Miasta. Już dzisiaj wiem, jeżeli mój projekt, ten, który został za-, złożony do Regionalnej Izby Obrachunkowej, zakłada zaciągnięcie ponad sześciu milionów kredytu, między innymi na, właśnie na inwestycje. Inwestycje mają być różne. Wiem, że tutaj są przedstawiciele ulicy Sosnowa. Ulica Sosnowa jest również, może nie jest ona ujęta w budżecie, ale na pewno w tym roku chciałbym, żeby ta realizacja została rozpoczęta. To jest dwa tysiące, to jest trzysta trzydzieści tysięcy potrzeba na wykonanie zarówno kanalizacji deszczowej, jak i oczywiście wylania drogi asfaltu. Chciałbym, żebyśmy to rozpoczęli w drugiej połowie dwa tysiące szesnastego roku. Czyli najpierw kanalizacja, w drugiej kolejności asfalt. To jest jedna z propozycji. Projekty budżetowe, projekt budżetu za, za, zakłada inne jeszcze inwestycje drogowe. Oczywiście to jest, to jest, proszę Państwa, to jest jeszcze kwestia taka, że jeszcze Rada Miejska będzie jak gdyby swoje Uwagi do projektu budżetu zgłaszała, więc tutaj możliwe, że to się wszystko zmieni. No ja chciałbym, aby w tym roku powstał jeszcze jeden blok socjalny, który, który musi powstać, ponieważ jest na to projekt, jest na to, są na to przyznane środki. To jest inwestycja dosyć kosztowna, około zdaje się sześciu milionów czy sześciu milionów, sześciu milionów, również na to będzie właśnie część kredytu szła. To musi być wykonane, ponieważ zapotrzebowanie na mieszkalnictwo socjalne w Gostyninie jest ogromne. Spotykam się z tym co tydzień z, w rozmowach z mieszkańcami. Naprawdę nie spodziewałem się, że to jest aż taki problem. Oczywiście wracając do budżetu, yy, chciałbym, aby w tym roku zostało wykonane yy, ogrzewanie do starej betoniarni. Niestety w tym roku yy, moje próby zostały zablokowane przez Radę Miejską. Rada Miejska wolała przeznaczyć środki na plac zabaw. Yy, niestety no, ogrzewanie nie zostało zrealizowane. Mam nadzieję, że w przyszłym roku to ogrzewanie yy, stara betoniarnia już posiadać yy, będzie. Jest w dobrym stanie, ale są takie szkoły, są takie przedszkola, w których niestety, ale, ale mamy no, duży problem, więc tutaj również będę planował, już z-, zaplanowałem, aby środki znalazły się na remonty nie tylko przedszkoli, ale i właśnie gimnazjum, między innymi gimnazjum przy ulicy Wojska Polskiego. Sprawa, sprawa kanalizacji. Oczywiście to jest temat, który również będzie rea-, realizowany w przyszłym roku. Nie tylko kanalizacja deszczowa, ale również i wodno-kanalizacyjna. W tym roku już rozpoczęliśmy ulicę Kolonię. Również i na początku przyszłego roku kolonia zostanie dokończona, więc mieszkańcy, którzy już czekają tam na kanalizację od, zdaje się, od ponad pięciu lat, w końcu będą podłączeni. To jest też, myślę, no, zasługa obecnego prezesa Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunalnego, który w bardzo, że tak powiem, szybkim tempie skanalizował dwa dosyć ważne osiedla w naszym mieście. Teraz dojdzie jeszcze ulica Kolonia wraz z tymi uliczkami przyległymi. Czeka nas w niedalekiej przyszłości również modernizacja oczyszczalni ścieków. To jest zadanie, które prawdopodobnie zostanie rozpoczęte w dwa tysiące chyba osiemnastym roku, siedemnastym, osiemnastym, ale jest to inwestycja szalenie droga, oscylująca w granicach około dwudziestu milionów złotych. Stan aktualnej oczyszczalni ścieków jest fatalny.
Na szczęście ta oczyszczalnia funkcjonuje, ale gdyby w pewnym momencie ona wysiadła, to no, obawiam się, że Gostynin będzie miał olbrzymi, olbrzymi problem. Od ponad chyba ponad trzydziestu lat ta oczyszczalnia nigdy nie była remontowana. Oprócz starej, oprócz starej oczyszczalni ścieków również w przyszłym roku lub w dwa tysiące siedemnastym rozpoczniemy wymianę, przystąpimy do wymiany kotła w naszym przedsiębiorstwie energetyczno-cieplnym. Stan również tego kotła wymaga natychmiastowej, natychmiastowego remontu, ale to jeszcze, mówię, to jest jeszcze przyszłość, którą muszę z prezesem P E C u dokładniej przedyskutować, ponieważ no, to też jest kosztowna inwestycja około sześciu milionów złotych. Mówię o inwestycjach dlatego, bo proszę Państwa, obejmując urząd, zapoznałem się z zapotrzebowaniem na inwestycje. W Gostyninie w tym momencie potrzeba około sześćdziesięciu milionów, aby, aby wykonać inwestycje, z którymi Państwo bardzo często do mnie przychodzicie, czyli remonty ulic, remonty chodników, remonty szkół, remonty yy, yy, budowy nowych dróg, bo również yy, takowe są yy, przymierzane do realizacji. Yy, Dużym problemem jest oczywiście, yy, no może to nie jest problem, ale poprzedni burmistrz planował w budżecie rewitalizację rynku, która miała kosztować ponad trzydzieści milionów złotych. Uważam, że jest to nierealne na nasze możliwości w tym momencie finansowe, więc myślę, że tej re-, rewitalizacji nie będzie, ponieważ no mówię, no, środki ponad trzydziestomilionowe w tym momencie nie wchodzą w ogóle w grę. Cały czas, proszę Państwa, trwa sprawa term gostynińskich. Termy gostynińskie, jak sami Państwo wiecie, no, przystąpiły do podpisania, wygrały przetarg na działki, które, które są własnością miasta. Do tej pory nie udało się podpisać aktu notarialnego. No jest to sy-, sytuacja niezwykle skomplikowana z tego względu, że no, dokumentacja, która, która, która <laughs> też była tematem przetargu, nie jest własnością również miasta, więc no, z tej sy-, z tej sytuacji wraz z naszymi prawnikami staramy się wyjść. Jest to naprawdę trudne. Mamy zarzuty od opozycji, że nic nie robimy w tym temacie. To nie jest prawda, my się nie chwalimy naszymi działaniami cały czas. Co zrobimy, to o tym nie mówimy, ponieważ pewne sprawy nie, po prostu nie mogą być ujawniane nie dlatego, że coś ukrywamy, tylko dla dobra toczącej się sprawy. Miasto przystąpiło do sprawy, wy-, wystąpiliśmy jako strona pokrzywdzona w, Procesie, który, no może nie w procesie, ale w sprawie, którą Najwyższa Izba Kontroli zarzuciła byłemu burmistrzowi, czyli niegospodarność. Toczy się postępowanie w prokuratorze okręgowej. To postępowanie trwa i trwa. Jest tam nasz pełnomocnik, nasz prawnik, który jak gdyby no, te, teoretycznie ma wgląd w dokumenty. Mówię teoretyczny, bo niestety, ale prokuratura utrudnia nam dostęp do, do akt. Tak więc proces, sprawa term cały czas trwa, jest to sprawa cały czas nierozwiązana. No ale my też się tutaj jak gdyby nie poddajemy. Mam nadzieję, że sprawiedliwość w końcu nadejdzie i osoby, które no faktycznie w mojej ocenie zawiniły i to na dużą skalę w tym, w tym przedsięwzięciu, odpowiedzą karnie. Dużym problemem w Gostyninie jest oczywiście problem bezrobocia. Podjęliśmy rozmowę nie tylko z, teraz już z parlamentarzystami naszego regionu, ale również z organizacjami taka jak Izba Gospodarcza. Prowadzę rozmowy z lokalnymi przedsiębiorcami, którzy mają również swoje pomysły na, na rozwinięcie jeszcze biznesu. Mam nadzieję, że właśnie w tym dwa tysiące szesnastym roku dojdzie do polepszenia sytuacji, właśnie sytuacji finansowej naszych zakładów, chociaż wiemy, że dane są bardzo niepokojące. Polam w bardzo trudnej sytuacji. Upadłość ogłosił również inny du-, duży zakład na terenie Gostynina. No ale mówię, są pomysły na inne przedsięwzięcia. Prowadzę rozmowy z firmami znaczącymi na naszym terenie. No, jeżeli z tego, co przedstawiciele, przedstawiciele firm mówią, to w dwa tysiące szesnastym, siedemnastym może dojść do, do roz-, rozwoju tych firm, ale to też wymaga współpracy z miastem.